Przez chrztu świętego wielki dar, o Chryste z Twej hojności, swym dzieciom wiary dałeś skarb, nadziei i miłości. Najświętszej Trójcy wieczną cześć pragniemy z serc gorących nieść. Strzec wiary ślubujemy, w niej żyć umierać chcemy.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Obchodzimy dzisiaj święto Chrztu Pańskiego. Jest ono wspomnieniem chrztu Jezusa w Jordanie oraz zapowiedzią ustanowienia chrztu chrześcijańskiego. Zapraszamy na nieszpory kolędowe o piętnastej piętnaście, po ostatniej mszy świętej okazja do spowiedzi, o szesnastej spotkanie kandydatów do bierzmowania. Kolekta przeznaczona jest na archidiecezję. Jutro, drugi poniedziałek miesiąca, panie z zespołu charytatywnego w domu parafialnym od szesnastej do osiemnastej będą pełniły dyżur miłosierdzia. Można zgłosić wtedy osobę lub rodzinę, która potrzebuje pomocy, a sama o tę pomoc nie potrafi się zwrócić. Spotkanie organizacyjne przed pielgrzymką na Maltę odbędzie się we wtorek o godzinie osiemnastej w domu parafialnym. Zaproszenie kierujemy również do osób niezdecydowanych. W środę po mszy o godzinie ósmej zapraszamy na śniadanie dla seniorów. W tym tygodniu obchodzimy trzeci piątek miesiąca, po mszy o godzinie ósmej nabożeństwo do Miłosierdzia Bożego. W przyszłą niedzielę o siedemnastej zapraszamy na koncert bożonarodzeniowy w wykonaniu chórów Akatyst i Legato oraz Scholki pod skrzydłami. Kolekta specjalna przeznaczona będzie na opłaty związane z renowacją krzyża i figury ukrzyżowanego Pana Jezusa. Szacowany koszt remontu samej figury to cztery i pół tysiąca złotych. W minionym tygodniu dziewięciomiesięczną modlitwę duchowej adopcji ukończyli ci, którzy rozpoczęli ją w uroczystość Zwiastowania Pańskiego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dziękujemy wszystkim, którym nie jest obojętne życie nawet tych najmniejszych. dwudziestego piątego marca podczas każdej mszy świętej będzie można rozpocząć uroczyście duchową adopcję na kolejnych dziewięć miesięcy. Zapraszamy do uczestnictwa we mszach świętych w intencjach związanych z obroną życia. dwudziestego piątego stycznia o godzinie ósmej w intencji osób, które rozważają aborcję oraz tych, które są już nią obciążone. dwudziestego piątego czerwca i dwudziestego piątego września o godzinie osiemnastej w intencji dzieci nienarodzonych, których życie jest zagrożone, oraz ich rodziców o miłość i odwagę.
piętnastego października o godzinie osiemnastej w Dniu Dziecka Utraconego w intencji rodziców po stracie dziecka. W każdą czwartą niedzielę miesiąca o godzinie jedenastej w intencji rodzin i małżonków starających się o potomstwo oraz rodziców oczekujących narodzin dziecka. Wszystkich, którzy chcieliby włączyć się w działania ProLife w naszej parafii, zapraszamy do kontaktu z księdzem proboszczem. Już dzisiaj pragniemy zaprosić wszystkich chętnych na pieszą pielgrzymkę do Częstochowy w nowej odsłonie. Od tego roku chcemy pielgrzymować cztery dni przez Ogrodzieniec, Babolice, Złoty Potok oraz Olsztyn. Każdego dnia pokonując około siedemnastu kilometrów. Punktem kulminacyjnym jak zawsze będzie nocne czuwanie w kaplicy cudownego obrazu na Jasnej Górze. Pielgrzymkę zakończymy czwartego dnia po popołudniowej drodze krzyżowej na jasnogórskich wałach, po których wrócimy do parafii autokarem. Nie będziemy wracali pieszo. Pielgrzymka odbędzie się od drugiego do szóstego sierpnia. Koszt pielgrzymki to czterysta złotych. Zapisy będą trwały od kwietnia do końca czerwca. Dziękujemy paniom i panom za posprzątanie oraz udekorowanie kościoła na tą niedzielę. Ofiarujmy naszą modlitwę za bliskich nam zmarłych. Polecajmy Annę Paruch, lat sześćdziesiąt dziewięć, z ulicy Roczkowskiego. Jej pogrzeb w poniedziałek o godzinie dziewiątej. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.